Zachowaj spokój w każdych warunkach. D C Beko State of Mind.
Dzień dobry, tu Tomek Golonko, portal na temat kropka p l. Dziś pytamy przechodniów, za co kochamy Polskę.
Jest dużo takich rzeczy, na pewno przepiękna przyroda, wspaniali ludzie. To, czego nie, doczynia, nie doceniamy, to to, że mamy bardzo czysty kraj, co widać jakby podróżując po, po świecie.
O.
E, I to, że kurczę, kawał dobrej, mądrej historii za nami.
Mhm.
I się za każdym razem potrafiliśmy z niej pozbierać i pójść dalej.
Ja na przykład kocham Polskę za naszą naturę, za Mazury, za nasz Bałtyk, za Tatry, za którymi bardzo tęsknię. Osobiście sam mieszkam za granicą, a, a konkretnie w Australii.
Mhm.
Jestem teraz e, po dwóch latach nieobecności w Polsce, a i właściwie to, za czym najbardziej tęsknię, jeżeli chodzi o Polskę, to właśnie te takie nasze dobra a, i natura, którą po prostu kocham i ciężko ją znaleźć gdziekolwiek indziej na świecie.
Ja kocham, bo jestem Polakiem, no.
Ale
Uwielbiam Polskę.
Za co?
Czuję się z tym dobrze.
Trzy punkty.
Naturę mamy piękną. Był pan w górach?
Byłem.
My jeździmy co roku prawie. Piękne mamy tereny. Jedzenie mamy smaczne, tylko niech nam rolnicy produkują, tak?
Tak jest.
No, historię mamy super.
My.
Waleczni, niezwyczaj, niezwyciężeni, o.
To na koniec czego sobie życzmy?
Spokoju i niech mi teraz ta władza odda te pieniądze z O F E.
I to puścimy.
O.
Za to, że to wcześniejsze pokolenie było tak wyjątkowe, że walczyło, że byli na tyle patriotami, że potrafili życie oddać za swój kraj, żeby w swoim kraju żyć wolnym, tak? A no teraz już tego nie ma, teraz nie ma takich ludzi, jak byli kiedyś, tak?
Tu się urodziłam, tu się wychowałam, tu mi wpojono pewne wartości.
Jakie na przykład, jak mogę zapytać?
E, na przykład to, że trzeba tę Polskę kochać mimo wszystko. Mimo tych przerąbanych powstań wszelkich, mimo tych zrywów, mimo sytuacji, jaka istniała do tej pory. No i z nadzieją, że będzie lepiej, że moje wnuki będą miały lepiej.
Kocha się, bo to mój kraj i koniec.
No tak.
Czy on będzie zły, czy dobry, to się kocha.
Ale...
Tak jak dziecko.
O, bardzo ładnie powiedziane.
Czy brzydkie, czy mądre, czy głupie się kocha. I tak samo my kochamy.
Myślę, że za góry i za ładne widoki.
A propos tych gór, że i można w góry się wybrać, jeśli ktoś nie lubi gór, to i nad morze albo Mazury. No i to jest właśnie to, co się ceni w Polsce, no nie? Nie ma nudy, że tak powiem.
Zmienna mentalność ludzi, czyli zawsze jest wesoło. Nie ma monotonii i jednostajnej rozmowy, decyzji. Wszystko się dzieje, wie pan, jak w kalejdoskopie, jak w horrorze.
no, Trochę u nas tak jest. Bareja wiecznie żywy, jak niektórzy mówią, tak?
Tak, Bareja wiecznie żywy, więc to nas wyróżnia.
Zapraszamy turystów do Polski, bo u nas po prostu jest, wesoło.
Tak, jest Wesoło, jest inaczej i nie ma takiego folkloru nigdzie jak u nas.
O!